W tym filmiku pokażę, jak wyznaczyć ugięcie belki w dowolnym punkcie. W poprzednim filmiku rozważaliśmy podobną belkę. Tam liczyliśmy ugięcie metodą analityczną, metodą Clebscha. Tutaj skorzystamy z innej metody, z metody graficzno-analitycznej. Jest to metoda Maxwella-Mohra, gdzie będziemy tworzyli belkę wtórną i z tej belki właśnie wyznaczymy ugięcie, czy też kąt ugięcia w punkcie, który nas interesuje. Wadą tej metody jest to, że obliczymy wartość tylko i wyłącznie w jednym miejscu. W metodzie analitycznej Clebscha wyznaczamy funkcję, więc tak naprawdę możemy obliczyć ugięcie w dowolnym miejscu, mając oczywiście ostateczny wzór. W tamtym filmiku obliczałem ugięcie w punkcie A, więc tutaj wykonamy obliczenia dla tego samego punktu, porównamy wyniki, oczywiście wyniki muszą wyjść dokładnie takie same. W pierwszej kolejności muszę narysować wykres momentu zginającego, więc w zasadzie najczęściej będziemy rozpoczynali zadanie od statyki, czyli od wyznaczenia reakcji podporowych. W tym przypadku akurat tych reakcji nie muszę wyznaczać, nie są one mi potrzebne do narysowania wykresu momentów zginających. Mam na tyle prostą belkę, że jestem w stanie ten wykres stworzyć, nie znając wartości reakcji podporowych. Czyli tutaj poniżej naszego rysunku narysuję linie pomocnicze. Mamy 4 punkty charakterystyczne, więc 4 linie pionowe się pojawiły. Oczywiście zaczynamy od linii zerowej, gdzie moment będzie miał wartość 0. Wiem, że na początku belki w punkcie A moment musi przyjąć wartość 0. Następnie w punkcie B moment będzie miał wartość P razy odległość A, czyli wartość PA, i będzie to wartość ujemna, dlatego że siła P działa w dół, czyli lewy koniec belki będzie obniżany. Więc mogę tutaj tą wartość zaznaczyć, podpisać, że to jest minus PA. Moment od siły jest to funkcja liniowa, więc mogę połączyć te dwa punkty linią prostą. Jako że mam symetrię po drugiej stronie, czyli na odcinku CD, podobnie nasz wykres będzie wyglądał, czyli w punkcie C też będzie wartość minus PA, a w punkcie D, jako że jest to koniec belki, nie ma tam momentu przyłożonego, to wartość przyjmie wartość 0. Połączymy oba te punkty No i następnie możemy odcinek BC połączyć. Zarówno w punkcie B, jak i w punkcie C nie ma skupionego momentu przyłożonego, więc żadnego skoku wartości nie będzie. I jak się okazuje, na tym odcinku BC moment zginający przyjmie wartość stałą o wartości minus PA. Więc dla takich prostych belek nawet nie musimy obliczać reakcji podporowych, od razu możemy wykres narysować. Jest to wykres o wartościach ujemnych, więc zaznaczę tutaj znak minus, zakreskuję też liniami pionowymi, bo ten wykres zaraz nam się przyda. Jeśli mamy już wykres narysowany, to przechodzimy do drugiego etapu zadania, gdzie nasza belka początku zadania stanie się teraz belką wtórną, czyli będziemy musieli zamienić jej podpory. Teraz na ekranie wyświetlają się najczęściej stosowane zamiany podpór, które możemy spotkać. I jak widzimy, tam gdzie jest wolny koniec belki, to w belce wtórnej będzie utwierdzenie. Tam, gdzie będzie podpora po środku belki, tutaj mamy też ten przykład pokazany, to w belce wtórnej tam będzie przegub. I akurat te zamiany nas dotyczą, więc korzystając z tej metody musimy te najważniejsze przypadki znać albo mieć dostęp do nich, tak aby teraz stworzyć belkę wtórną. Więc na bazie tego, co przed chwilą wyświetliłem, narysuję belkę wtórną w naszym przypadku. Czyli oczywiście rysuję linię poziomą. W punkcie A miałem koniec wolny, więc zmieniam to na utwierdzenie. Punkt D też był końcem wolnym, więc też będzie utwierdzenie. W punktach B i C była podpora będąca gdzieś w środku belki, więc będą tutaj przeguby, czyli w punkcie B musi być przegub narysowany i w punkcie C też będzie przegub narysowany. Więc to jest nasza belka wtórna i ta belka wtórna będzie obciążona momentem zginającym. Czyli po to rysowałem wcześniej wykres momentu zginającego, bo teraz ten moment zginający będzie moim obciążeniem ciągłym. Więc przerysowuję tą geometrię, czyli taki trapez nam powstał. Wartość tego momentu była ujemna, czyli obciążenie ciągłe będzie działało w dół. Więc narysuję tutaj kilka strzałek, które symbolizują obciążenie ciągłe. Czyli w ten sposób tworzymy belkę wtórną. Najpierw zamieniamy podpory, później rysujemy wykres momentu zginającego, a następnie rysujemy strzałki mówiące o obciążeniu ciągłym. I oczywiście wartość będzie ta sama, którą wcześniej obliczyliśmy, czyli w tym miejscu będzie minus PA, minus PA.
Długości zostają te same, więc też może przerysuję. Czyli długość A, długość L i długość A. Punkty charakterystyczne też, czyli tu punkt A jest, pierwszy przegub to punkt B, drugi przegub punkt C i na końcu punkt D. I teraz rozwiązujemy tą belkę wtórną, czyli wyznaczamy moment zginający bądź siłę tnącą. Wszystko w zależności od tego, co chcemy wyznaczyć. Mamy dwa wzory. Pierwszy wzór na ugięcie, ja go zapiszę, Y jako ugięcie, to się równa moment MF zapiszę przez sztywność EI. MF jest to moment zginający dla belki wtórnej. Czyli jeśli ja chcę policzyć ugięcie w punkcie A, no to będę musiał poznać moment zginający występujący w punkcie A, dla tej belki oczywiście wtórnej. Sztywność to oczywiście moduł Younga razy moment bezwładności. Z tej metody mogę również wyznaczyć kąt ugięcia, na przykład kąt θ, to się równa. I tutaj zamiast momentu w liczniku pojawi się siła tnąca dla belki wtórnej, też przez sztywność EI. Czyli gdybym chciał policzyć kąt ugięcia w punkcie A, musiałbym wiedzieć, jaka tam działa siła tnąca. No nas interesuje oczywiście ugięcie w punkcie A, to mieliśmy obliczyć, więc my będziemy musieli dążyć do obliczenia momentu w punkcie A, a w punkcie A oczywiście moment wystąpi, bo w punkcie A jest utwierdzenie, więc będzie to moment utwierdzenia. Jako że mamy belkę przegubową, to podzielę ją na podukłady. Byłyby trzy podukłady, odcinek AB, BC i CD. Odcinek CD w ogóle nas nie interesuje, nie będziemy z niego korzystać. Nas najbardziej interesuje oczywiście odcinek AB. Ale od razu nie skorzystamy z tego podukładu, bo mielibyśmy zbyt dużo niewiadomych. W punkcie A byłyby dwie niewiadome, reakcja na osi Y i moment utwierdzenia. Siły osiowej tutaj nie będzie, bo nie mamy obciążenia osiowego, więc już pomijam tą wielkość. Ale jeszcze dodatkowo mielibyśmy tutaj w punkcie B niewiadomą, byłaby to reakcja w przegubie, więc byłyby trzy niewiadome, a tylko dwa równania do dyspozycji, więc nie jesteśmy tego w stanie od razu wyznaczyć, więc zajmiemy się przedziałem BC. Ja ten przedział tutaj szybko przerysuję, czyli mamy przegub w punkcie B, przegub w punkcie C i obciążenie ciągłe prostokątne w tym wypadku, działające na całym tym odcinku. O wartości minus PA, to też sobie zaznaczę. Teraz zaznaczę kolorem reakcję. No, oczywiście reakcja RB, przyjmę reakcję do góry i w punkcie C będzie reakcja RC, a obciążenie ciągłe zamienię na jedną siłę skupioną, zaczepioną w środku ciężkości tego prostokąta, który wyznacza to obciążenie. Czyli tutaj sobie rysujemy wektor. Wartość tej siły to jest tak naprawdę pole powierzchni tego prostokąta. Wysokość prostokąta to jest wysokość tej pojedynczej strzałki, czyli minus PA. Tutaj może już, albo te znaki będę dalej wstawiał, żeby wszystko było zgodne, czyli minus PA razy długość tego odcinka, czyli L. I będę chciał wyznaczyć reakcję RB, no bo jeśli będę znał reakcję RB, to przejdę na ten podukład pierwszy i będę mógł wyznaczyć to, o co mi chodzi, czyli moment utwierdzenia w punkcie A. Więc żeby wyznaczyć reakcję RB najszybciej, to skorzystam z równania momentowego, bo wiem, że suma momentu względem dowolnego punktu, więc wybiorę sobie tutaj punkt C, względem punktu C, musi dać nam 0, aby układ był w równowadze. Więc licząc moment względem punktu C, dostanę równanie. Oczywiście muszę też założyć, że jeśli siła kręci zgodnie ze wskazówkami zegara, to jest ujemna, jeśli przeciwnie, to jest dodatnia. Siła PA razy L, tutaj już tego znaku minus nie biorę pod uwagę, bo już mam wektor w dół zwrócony, więc ten minus już użyłem. PA razy L będzie kręciła przeciwnie do wskazówek zegara, więc zapisuję P razy A razy L razy odległość od linii działania siły do punktu C, to jest połowa odległości L, czyli razy 1 druga L. Następnie RB siła będzie kręciła zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli minus RB razy odległość odcinka BC, czyli L. I to się równa 0, więcej sił tutaj nie mam. I będę mógł bardzo szybko obliczyć reakcję RB, czyli RB razy L to się równa, przeniosłem RB razy L na jedną stronę, dlatego nie mam tutaj już znaku minus, a po drugiej stronie dostanę 1 druga PAL kwadrat. I wystarczy, że podzielę obie strony przez L, otrzymam, że RB to jest 1 druga PAL. Czyli znam reakcję RB, więc teraz będę mógł przejść do pierwszego podukładu i ten pierwszy podukład przerysuję, czyli mam utwierdzenie. Tutaj mam punkt B. Obciążenie ciągłe, tym razem jest to trójkąt prostokątny. Obciążenie działa w dół, więc kilka strzałek dorysuję, a tutaj miałem punkt A.
I bardzo podobnie na początku narysuję reakcję w utwierdzeniu, czyli na pewno będzie reakcja w punkcie A pionowa, RA, i będzie występował moment utwierdzenia. Ja go narysuję może zgodnie ze wskazówkami zegara MA. Oraz będę musiał zastąpić obciążenie ciągłe siłą skupioną, więc szukam środka ciężkości dla trójkąta prostokątnego. Mniej więcej w tym miejscu będzie ten środek ciężkości. Rysuję wektor pionowo w dół i muszę poznać jego wartość. Jest to pole powierzchni obciążenia ciągłego, czyli pole powierzchni trójkąta, czyli zgodnie z wzorem 1 druga razy wysokość trójkąta. Wysokość to jest wartość PA, czyli P razy A, razy długość trójkąta, czyli tutaj długość tej poziomej podstawy, to jest wartość A, czyli razy A. I mam w ten sposób wartość siły pochodzącej od tego obciążenia ciągłego. I mam jeszcze punkt B, więc tam też będę musiał reakcję zaznaczyć. Tylko muszę zaznaczyć wektor, który będzie znosił się z wektorem RB będącym w drugim przedziale. Więc w drugim przedziale, jeśli ja narysowałem wektor do góry pionowo, to w tym przedziale muszę narysować pionowo, ale w dół, aby po dodaniu tych podukładów te wektory się zniosły. Czyli rysuję w dół wektor i nazywam go RB. Mam układ uwolniony od więzów, więc mogę przejść do zapisania równań. Chcę wyznaczyć moment utwierdzenia, dlatego że ugięcie chcę poznać. Reakcja RA nie jest mi potrzebna, no chyba że chciałbym poznać kąt ugięcia w punkcie A, wówczas ta reakcja byłaby niezbędna. Więc tutaj najszybciej będzie policzyć moment względem punktu A, czyli suma momentu względem punktu A musi być zerem. Więc na pewno moment utwierdzenia będę musiał uwzględnić. Ten moment kręci zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli zapiszę minus MA. Pamiętajmy, że nie mnożymy momentu razy odległość. To jest częsty błąd. Jeśli zapisujemy równanie momentowe, no to moment będzie bez żadnej odległości. Następnie reakcja RA momentu nie daje, bo przechodzi przez punkt A. Moment na pewno da ta fioletowa siła, 1 druga PA kwadrat, i ta siła kręci nam zgodnie ze wskazówkami zegara, więc też będzie ujemna, czyli minus 1 druga PA kwadrat razy odległość. Ja tą odległość tutaj na rysunku zaznaczę. Jest to odległość od linii działania siły do punktu A.
Środek ciężkości trójkąta leży w odległości 2/3 razy długość boku od wierzchołka, czyli to będzie 2/3 razy długość boku, to było A, czyli 2/3 A. I przez tą wielkość muszę przemnożyć tą siłę i mam już jej moment zapisany, więc zostaje jeszcze siła RB na samym końcu. Ta siła też będzie kręciła zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli minus RB razy odległość od siły RB do punktu A, to jest wielkość A, czyli razy A, to się równa 0. I z tego równania będę wyznaczał MA, więc tak naprawdę to MA mogę przenieść na drugą stronę i stanie się wartością dodatnią. MA to się równa. I przepisuję, co zostało po tej drugiej stronie. Mogę też tutaj wymnożyć, jeśli jestem w stanie coś. Tu dwójki akurat się skrócą. I zostanie minus 1/3 PA do trzeciej, minus pod RB wstawię wynik, który otrzymałem w drugim podukładzie, czyli 1/2 PAL i razy A, więc przy A kwadrat dopiszę. I w ten sposób otrzymałem moment utwierdzenia. I na samym końcu zapiszę wynik, bo chcieliśmy obliczyć ugięcie w punkcie A, więc możemy to nazwać, że jest to FA. To się równa, zgodnie ze wzorem, będzie to moment w punkcie A, moment dla belki wtórnej, przez sztywność EI. To się równa, podstawiamy nasz wynik. Oczywiście można byłoby tu wspólną część wyciągnąć przed nawias. Ja po prostu przepiszę to, co otrzymałem, czyli minus 1/3 PA do trzeciej minus 1/2 PA kwadrat L przez EI czy EJ. Wiemy, że I albo J no to jest moment bezwładności przekroju. I gdybyśmy porównali ten wynik z wynikiem osiągniętym metodą Clebscha z poprzedniego filmiku, no to okaże się, że to jest dokładnie ta sama wartość. Ta metoda może jest szybsza, bo szybciej tutaj uzyskaliśmy ugięcie w punkcie A, z tym, że mamy ugięcie tylko i wyłącznie w jednym punkcie. Gdybym chciał liczyć ugięcie w innym punkcie, na przykład dla x równego 1/2 a, no to wówczas musiałbym poznać moment zginający dla belki wtórnej właśnie dla punktu x równa się 1/2 a. Więc tutaj trudniej byłoby mi więcej punktów wyznaczać tak szybko. Musiałbym tutaj ten moment zginający po kolei wyznaczać. A w metodzie Clebscha może ta metoda jest dłuższa, więc dłużej trochę liczymy, aż uzyskamy funkcję ugięcia, ale mając funkcję ugięcia, czyli y od x, no możemy wstawiać dowolny x i generować ugięcia. Możemy również wykres wygenerować bardzo szybko, więc wszystko w zależności, co chcemy osiągnąć. Czy interesuje nas ugięcie tylko w jednym punkcie, no to wówczas ta metoda jest szybsza. Czy interesuje nas wykres ugięcia całej belki, no wówczas metoda Clebscha, ta metoda analityczna jest dużo lepsza. Gdybym chciał tutaj policzyć kąt ugięcia, czyli kąt θ, θ A, no to musiałbym policzyć reakcję RA do tej belki wtórnej i podzielić to przez sztywność, czyli EI. A reakcję bardzo łatwo policzę z warunku sumy sił na oś Y. Ta suma musi dać nam 0 i wówczas możemy wstawić do wzoru i mamy też kąt ugięcia w tym punkcie.